Hej, witam serdecznie w kolejnym rozkładzie na kanale. Dzisiaj zobaczymy sobie, co mężczyzna chce Tobie powiedzieć, jakie wiadomości właśnie krążą po jego głowie, ale może jeszcze właśnie o nich nie wiesz, nie ujrzały jeszcze, że tak powiem, światła dziennego i może warto by było dowiedzieć się właśnie, o co może chodzić. Także sprawdźmy, przetasujmy karty. W międzyczasie zapraszam na duchowy kierunek kropka p l, jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej o swojej relacji czy też sytuacji życiowej. Natomiast dzisiaj zobaczymy, co mężczyzna chce Tobie powiedzieć, co chce Tobie przekazać, jakie tutaj wiadomości. Ok, wypada nam pierwsza karta, także oczywiście ją, e, ją weźmiemy. Natomiast potrzeba nam jeszcze kilku co najmniej, żebyśmy mieli fajne i ciekawe czytanie, szczegółowe. Dobrze, przełożone karty, karty potasowane, także patrzymy, co tu jeszcze ciekawego widać. E, ok. Zobaczymy na razie sobie trzy karty, zobaczymy sobie, co z tego gdzieś tam wyniknie, natomiast potem ewentualnie weźmiemy sobie jeszcze jakąś kartę. Dobrze, także pięć kielichów, karta, która nam wypadła jako pierwsza, to jest karta, która w tradycyjnym znaczeniu odnosi się do żalu, do straty, rozczarowania lub trudności w pogodzeniu się z przeszłością. Natomiast w kontekście pytania o to, co mężczyzna chce tobie powiedzieć, karta ta może sugerować, że w jego wnętrzu kryją się emocje związane z żalem lub poczuciem straty. Może chce wyrazić coś, co jest dla niego trudne, na przykład, że żałuje czegoś, co się wydarzyło, lub że jest smutny z powodu pewnych okoliczności. Z takich rzeczy, które przychodzą mi na myśl, to jest możliwe, że chce przeprosić za coś, co się stało w przeszłości, ale nie wie, jak to wyrazić. I zbiera myśli, kontempluje, natomiast widać, że w pewien sposób no, zły wpływa to na niego, bo dużo stresu to powoduje. No i pytanie, czy faktycznie dojdzie do, do myśli, jak to, jak to zrobić. Może czuć, że coś, co było między wami, zostało utracone i jest tym właśnie przytłoczony. Widać, że próbuje sobie z tym poradzić, ale póki co no całkiem, całkiem ciężko. Ciężko to jest zrobić. Natomiast no, skupiony jest póki co na tym, co, co właśnie stracił.
Idąc dalej, mamy też kartę pięciu, pięciu monet. Więc pokazują się znowu takie uczucia braku wsparcia, izolacja, a może nawet problemy materialne. W kontekście pytania, co mężczyzna chce tobie powiedzieć, ta karta w połączeniu z pięcioma kielichami sugeruje, że, męż, że może przechodzić przez trudny okres w życiu, zarówno emocjonalnie, jak i materialnie lub duchowo. Może czuć się opuszczony, wykluczony lub zmagający się z problemami, które mają wpływ na jego samopoczucie i relacje. Możliwe, że chce ci powiedzieć, że czuje się przytłoczony stratą i że jest w trakcie sytuacji życiowej, z którą trudno mu sobie poradzić. Może czuć się samotny, wykluczony zarówno przez okoliczności, jak i emocjonalne, jak i emocjonalnie oczywiście, i być może oczekuje zrozumienia lub wsparcia od ciebie, natomiast nie wie, jak o to poprosić. Poniekąd jest to możliwe, że związane z takim ego, takim honorem mężczyzny, który gdzieś tam stara się ukrywać te właśnie takie słabości, chwile, chwile ciężkie, ze względu na to, że nie chce pokazać, że po prostu jest kimś potencjalnie słabym w oczach swoich bliskich. Natomiast to, to, co też ciekawe, to jest tutaj ta energia tych piątek. Mamy pięć i pięć, także taka właśnie podwójna energia piątek sugeruje czas przełomu. I to jest, myślę, że całkiem pozytywna wiadomość. Oczywiście pojawią się wyzwania, przez które ten mężczyzna musi przejść. Natomiast wydaje się, że jest w stanie zagubienia w tym momencie, gdzie brakuje mu nie tylko radości, ale też poczucia bezpieczeństwa. Także myślę, że to będzie sprawa, którą no, powinnaś się w jakiś mniejszy lub większy sposób zająć i w nią zaangażować. Dzięki temu po prostu będziesz mogła go jakoś wesprzeć i wspomóc w tym wszystkim. I mamy kolejnego, kolejną kartę, czyli pazia albo też giermka. Widać, że w tym czytaniu ta karta wprowadza taki element komunikacji, element ciekawości, poszukiwania prawdy. I tutaj w kontekście pytania o to, co mężczyzna chce tobie powiedzieć, ta karta sugeruje, że choć ma trudności emocjonalne, no i być może czuje się zagubiony lub osamotniony, no to właśnie jest bardzo ostrożny w sposobie, w jaki chce się komunikować. Może być taki czujny, analizować sytuację i zastanawiać się, jak przekazać swoje myśli. Karta Giermka Mieczy to karta osób, które są dociekliwe, ale czasami nie wiedzą, jak dobrze wyrazić swoje uczucia.
Paź mieczy wskazuje, że mężczyzna prawdopodobnie chce ci coś wyjaśnić, ale robi to w sposób zdystansowany lub ma trudności w zebraniu odwagi, by być całkowicie szczerym. Możliwe też, że obserwuje cię z daleka, nawet dosłownie, na przykład śledząc cię w mediach społecznościowych i próbuje znaleźć odpowiedni moment, by coś powiedzieć. Może czuć się niepewnie, czy ma prawo mówić o swoich problemach. Pięć denarów lub w sensie o swoich problemach właśnie w kontekście pięciu denarów, bo pięć denarów to jest właśnie taki właśnie sygnał na te, na te problemy, ale też żal, który widzimy w pięciu kielichach i, i z tego, z tego względu, z tych względów ostrożnie dobiera słowa. Natomiast wracając do pazia mieczy, to jest karta, która też często oznacza, że rozmowa może być raczej logiczna i taka oparta na analityce, przemyśleniach, nawet jeśli w środku niego targają nim emocje. Może nie wiedzieć, jak wyrazić swoje uczucia wprost, dlatego posługuje się bardziej chłodnym podejściem. Widać, że tutaj trudny czas w jego życiu, zarówno emocjonalnie, jak i życiowo, i może czuć żal związany z przeszłością i poczucie straty. Także te wsparcie na pewno będzie tutaj mu bardzo, bardzo potrzebne i na pewno się ucieszy, jeżeli mu coś takiego zaproponujesz. Więc zapytaj się go, spróbuj porozmawiać. Sama rozmowa na pewno będzie już dla niego wielka i gdzieś tam właśnie taka możliwość wygadania się. Kolejna karta, Król Mieczy, wprowadza do czytania taką energię dojrzałości, energię logiki, opanowania, jasnej komunikacji. Także w kontekście tego pytania, co mężczyzna chce tutaj powiedzieć, obecność tej karty wskazuje, że pomimo trudności emocjonalnych i życiowych, ostatecznie pragnie wyrazić się w sposób przemyślany, konkretny. To też mieliśmy wcześniej, czyli właśnie takie, takie analityczne podejście do tej sytuacji. Król Mieczy symbolizuje osobę, która potrafi oddzielić emocje od racjonalnego myślenia i przekazać swoje myśli w sposób klarowny i zdecydowany. Widać tutaj, że mężczyzna chce w końcu otwarcie i jasno porozmawiać i wręcz właśnie do, do, gdzieś tam bardzo, bardzo chciałby to zrobić w końcu, więc możliwe, że taka inicjacja z twojej strony będzie szczególnie dla niego właśnie trafna i potrzebna. Widać, że chce gdzieś tam uporządkować swoje emocje i wyrazić to, co leży mu na sercu w sposób bardziej logiczny niż emocjonalny.
Na pewno bardzo ostrożnie analizuje i zbiera myśli do bardziej stanowczego działania. Jednocześnie Król Mieczy może wskazywać, że mężczyzna jest teraz bardzo skupiony na kontroli swoich emocji i to będzie taka właśnie sprawa związana z tym, z tym, z tą ostrożnością. Na pewno to, co chce ci przekazać, to jest coś, co w jego oczach wymaga uporządkowania. Być może coś dotyczące przeszłości, co wydarzyło się między wami. Na pewno to będzie ciężki okres dla niego, to będzie okres, który, który będzie pełen wyzwań, natomiast widać tutaj, że całkiem takiej sporo energii. Mm, no właśnie, mam wrażenie, że tutaj będziesz musiała go otoczyć się całkiem dużym wsparciem i w tym wszystkim mu pomóc, a zarazem może zainicjować tą rozmowę. Możliwe, że chce wyjaśnić ci coś, co gdzieś tam w przeszłości dla ciebie było bardzo złe, coś, co zrobił na przykład i, i, i to dziś było dla ciebie bardzo złe. No i dopiero gdzieś tam teraz przyszła mu do głowy taka refleksja i gdzieś tam bije się właśnie z myślami, czy mówić ci o tym, czy nie. Natomiast widać, że chce bardzo mocno porozmawiać, więc warto by było tą rozmowę faktycznie zainicjować i spróbować, spróbować to wyjaśnić tak, żeby on był bardziej spokojniejszy i żebyś ty nie musiała się martwić, że coś ciągle mu chodzi po głowie, a ty o tym nie wiesz. Także to tyle. Dziękuję ci za odsłuch i wszystkiego dobrego, wesołych świąt i do usłyszenia w kolejnych rozkładach. Hej!